Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, tam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko. Dzisiaj pogadamy o dwóch ciekawych rzeczach. Nagrywam ten film w ogóle po raz drugi, o w sumie to o trzech, no, tego to nie widziałem, ale no niezłe ceny są tutaj, widzę. Ale zanim przejdziemy do filmu, zapraszam Was na Pirate Swapika, stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Link do strony będzie oczywiście w opisie. Macie tutaj darmowe aż 10 dolców przy wymianie z kodzikiem ELzard, więc polecam używać. No, strona nie wlicza ceny charmów i ceny stickerów, więc naprawdę wyjmiecie jakieś fajne krawciki z charmikami, jest tego na stronie bardzo dużo. Plus przy wpłacie z moim kodzikiem macie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu. Przy wpłacie 100 zł darmowe 35 ziko. Link do strony będzie oczywiście w opisie filmu, więc serdecznie zapraszam. My przejdziemy na pewno do ROI też. W ogóle widzę, że tutaj stare kolekcje, ile te naklejki już kosztują, zobaczcie, jakie w ogóle wzrosty z tych starych operacji. Naprawdę, no dobrze to wygląda, posprawdzacie swoje magazyny w takim razie, ale no my też się skupimy na Elemental Craft stickerach, czyli na rzeczach z karnetu, bo moim zdaniem warto teraz kupić karnet. Naprawdę, te ceny zaczynają znowu rosnąć, ROI zaczyna być duże i jak sprzedawać te rzeczy, no to powiem tak, teraz, jak je odbierać też jak najszybciej, to już 2-3 dni temu wiem, że rosną, więc to 2-3 dni temu dobrze, jakbyście już grali i nabijali karnet, jeżeli chcecie nabijać, albo odbierali za gwiazdki te rzeczy, no bo teraz po prostu jest warto, teraz da się na tym fajnie zarobić, no i te ceny są spoko, więc naprawdę moim zdaniem, jeżeli chcecie tutaj na te naklejki się czaić, no to w tym momencie jest naprawdę spoko moment, no bo kurczę, te ceny fajnie wyglądają, więc no da się na tym zarobić, te ROI też się powiększyło, więc takie szybkie info, można tym dalej zarabiać teraz. I wiadomo, przy okazji odbierać fair case'a i czekać na coś nowego, no więc coś tam jest, żeby mieć gwiazdki zawsze warto. Dodatkowo Austin, może kapsuły z Austin nie poleciały jakoś super, jak sprawdzałem dzisiaj, ale za to, słuchajcie widzowie, po niektóre holo sobie poleciały do góry. Zobaczcie, mamy wzrost. Te wzrosty są naprawdę duże. Zobaczcie, Aurorka na przykład aż wystawiłem na tej górce i zobaczcie, no poleciało do 29 zł z jakichś 18. Więc no te 2 dni to zajęło, ale naprawdę ceny, no Austin coś odbija. Może jeszcze kapsuły na to nie zareagowały. Wydaje mi się, że mogą zareagować niedługo. Zobaczymy, czy zareagują. No ale przede wszystkim holo zareagowało i holo leci w górę, więc fajnie, mamy jakąś odbitkę. Jeżeli ktoś chciał na przykład wczoraj lub przedwczoraj sprzedawać, no to wiadomo, zawsze trochę dzisiaj lepiej jest to sprzedać. No jak widzimy, niekoniecznie wszędzie jakoś to super urosło, ale no podrosło. No niektóre lepiej, niektóre mniej, więc tutaj indywidualnie trzeba sobie sprawdzić, co fajnie podrosło. Też przepraszam za mój głos, ale jestem trochę chory, się kuruję, no i kurczę, gardło mi schodzi, grypka. No tak to wygląda na markecie. Wygląda to dobrze, jeżeli chodzi o karnet, o Austin, naprawdę spokój zapowiada. Mam nadzieję, że tutaj dostaniemy coś niebawem do karnetu, coś ciekawego. No, a skrzynia galerii, a propos skrzyni galerii, no to mamy teraz trochę ten zjazd, ale no szóstka, tak za tą skrzynkę moim zdaniem to jest dobra cena, dobre pieniążki, tu ledwo 6,60. My tak szóstkę będzie trzymać, to jest to ok. Cena. To była tyle, strzelcie subika na kanale, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.